Witajcie w ostatniej jak na razie recenzji Beyblade X. Knight Lance 480HN to pierwszy defensywny dysk oparty o kontratak. Zobaczmy, jak wygląda i jak podeszli do tego zagadnienia.
16 Euro.
Wygląda to na doskonałą ewolucję Night Shield. Podobna bryła, jednak ze sporą ilością detali, wygląda ciekawie. Pokazanie rycerza od frontu też wygląda lepiej. No i oczywiście użycie różnych kolorów i masy perłowej pasuje tu idealnie i mam nadzieję, że taki motyw będzie częściej gościł w Beyblade X. Blade został zaprojektowany do kontrataku. Obły kształt, jednak bogaty w wiele detali, nadających mu nieco agresywności. Mamy tu dobrą obronę, absorbującą ataki przeciwników, która również potrafi zaatakować. Przed byciem dyskiem typu balans powstrzymuje go jedynie słaba stamina. Całość działa bardzo fajnie z dołączonym do zestawu High Needle, ale o tym w dalszej części. Ratchet to żadna nowość. 480 jest przynajmniej w fajnych kolorach, chociaż użycie formy z trzema wypustkami pasowałoby moim zdaniem lepiej do całości. No i wreszcie beat, który jest podstawą całego dysku. High Needle, czyli wyższa wersja zwykłego Needle, spisuje się ciekawie. Przez większość walki jest spokojny i stoi w miejscu. Ale na koniec robi się nieco chwiejny, co w połączeniu właśnie z Blade takim jak Knight Lance daje fajną opcję kontratakowania zmęczonego przeciwnika. Z tak prostej konstrukcji wyłania nam się bardzo ciekawy gimmick. Knight Lance obiecuje więc nam ciekawe rozwiązania w ataku, będąc jednak docelową defensywą. Obawiam się jednak, że takie rozwiązania będą działały tylko w dobrych warunkach przeciwko konkretnym dyskom. Nie jest to dysk tak dobry i wszechstronny jak recenzowane poprzednio, ale ma kilka ciekawych rozwiązań, które na pewno znajdą swoich zwolenników. No a przy okazji wygląda super. Dajcie znać, co sądzicie o Knight Lance, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.